Nieopodal Kłodzka w Boguszynie w hotelu Metro odbyło się spotkanie z kandydatem na urząd prezydenta Polski Adamem Jarubasem, będącym obecnie marszałkiem województwa świętokrzyskiego i jednocześnie reprezentującym Polskie Stronnictwo Ludowe w wyborach prezydenckich.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za tę rekomendację od ludowców tutaj z Dolnego Śląska, z ziemi kłodzkiej. Cieszę się z tego spotkania. Jesteśmy na gorąco po debacie. Można powiedzieć, że mamy takie the final countdown, takie końcowe odliczanie już przed tym deadline'em 10 maja. Polacy zdecydują o tym, kogo wybiorą na prezydenta. Szanowni Państwo, chcę się odnieść do jednego z wątków wczorajszej debaty. Mówiąc o polityce zagranicznej, o bezpieczeństwie, wskazywałem na relacje, jakie Polska ma z naszymi najbliższymi sąsiadami. One dzisiaj nie wyglądają rzeczywiście najlepiej, bo powtórzę, z Rosją mamy niemalże wrogie relacje, z Białorusią niechętne, z Niemcami, z Litwą, z Ukrainą taką udawaną przyjaźń. Udawaną dlatego, że chociażby z Niemcami, gdyby ta przyjaźń faktycznie wyglądała tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, Niemcy pewnie nie budowaliby gazociągu północnego ponad naszymi głowami i nie dochodziłoby do takich wypowiedzi, jak ta upubliczniona dzisiaj. Pani kanclerz Angela Merkel, pozdrawiając panią Erichę Steinbach, szefową Związków Wypędzonych, zapewnia o poparciu dla postulatów podnoszonych przez wypędzonych. W związku z tym jest to dla nas dzisiaj takie pytanie, jak Polska powinna w takich sytuacjach zareagować, kiedy oficjalni przedstawiciele państwa niemieckiego wspierają postulaty Związku Wypędzonych. Moim zdaniem jest to dzisiaj bardzo czytelny sygnał dla polskich władz. Powinniśmy przede wszystkim podjąć w natychmiastowym trybie ustawę o ochronie polskiej ziemi. W takim kształcie, jak jest dzisiaj złożona w polskim parlamencie przez Polskiego Stronnictwa Ludowego, aby polska ziemia mogła być w rękach polskich rolników. Bardzo mocno powinniśmy również podjąć kwestię ustawowego wpisania w księgach wieczystych własności polskiej na ziemiach północnych i zachodnich, bo dzisiaj nie możemy czekać na przyszły rok, kiedy ziemia będzie już przedmiotem wolnego obrotu. Te dwie kwestie, ochrona polskiej ziemi i księgi wieczyste, bo Polacy, miliony Polaków powinni spać spokojnie. Przyjaźń przyjaźnią, ale ziemia i własność powinna być w polskich rękach. Szanowni Państwo, było pytanie o debatę.
Ona rzeczywiście była pewnie mniej debatą, a bardziej forum, gdzie każdy z kandydatów mógł wyrazić swoją wizję państwa, wizję stosunków międzynarodowych. Rzeczywiście ograniczony czas nie dawał takiej przestrzeni do tego, żeby nastąpiła ta interakcja pomiędzy kandydatami. No, mam wrażenie też, że rzeczywiście ta debata stała się takim ringiem przekrzykiwania się i nie było czasu i możliwości, żeby merytorycznie podebatować. Szkoda, że tych debat nie odbyło się więcej, bo pewnie wtedy, może nawet w mniejszych gronach czy w innym układzie, przez inne redakcje też byłaby szansa do tego, żebyśmy kandydaci mogli zaprezentować swoje wizje i dać Polakom jednak możliwość wyboru nie w oparciu o jakieś emocje, stereotypy czy porównywanie sobie partii, co te partie do tej pory zrobiły, ale rzeczywiście co kandydaci proponują w poszczególnych obszarach. Bardzo proszę, jeśli Państwo macie jakieś pytania, uwagi, jestem gotów.
Na jaki wynik pan liczy?
Na dobry dwucyfrowy wynik, a poczekajmy, to nie sondaże, bo bardzo często jesteśmy pytani, kandydaci, o komentarze do sondaży. Nie sondaże, ale Polacy zdecydują o tym, kto zostanie prezydentem.
A jak pan skomentuje to, że prezydent Komorowski odmówił debaty? Czy to nie jest tak, że zakładając, że jest już w drugiej turze, troszkę uważa, że sondaże są ważniejsze od głosowania?
No to jest prawo pana prezydenta. Ja uważam, że wczoraj przychodząc do tego studia zyskałby, jeśli zaprezentowałby swoje przesłanie i też jako uczestnik tej debaty nie zważał nawet na zaczepki, tylko powiedział Polakom, jaką ma wizję państwa, to zyskałby na tej debacie. Ale to jest jego decyzja i o tym, czy zyska, czy straci, zdecydują Polacy 10 maja.
A co pan na to, że wizja PSL-u w tej chwili się rozmija z wizją Platformy Obywatelskiej?
W jakim zakresie, proszę powiedzieć?
No, w sensie głoszonej chociażby przez pana polityki, że to jest odrobinę coś innego, prawda? I w ten sposób, no, jak pan rokuje, czy będzie koalicja w przyszłości?
Ja od początku mówiłem, że nie startuję po to, aby cementować czy rozluźniać koalicję. Kandyduję jako Adam Jarubas, samorządowiec, członek Polskiego Stronnictwa Ludowego i cieszę się, że mam za sobą partię, która ma 120-letnią tradycję, ale mój program nie powstawał w gabinecie szefa partii, tylko na takich spotkaniach jak dzisiaj tutaj, na ziemi kłodzkiej, gdzie ludzie mówią o tym, co ich boli, gdzie z jednej strony właśnie cieszymy się tym, jak zmieniła się Polska, jak wiele się udało, ale jest też wiele obszarów, takich jak ochrona zdrowia, które są ciągle niezałatwione. I przecież nie chodzi o to, żeby tutaj tworzyć jakiś wyimaginowany obraz Polski, której nie ma, ale mówić o realnych problemach. I ja tak budowałem swój program i tak też wczoraj zaprezentowałem swoje najważniejsze punkty programu, bo one wywodzą się właśnie z takich spotkań w terenie z ludźmi, gdzie ludzie mówili o tym, co ich boli.
A co pana skłoniło, żeby przyjechać tutaj do Kłodzka?
Zaproszenie ludowców, sympatyków Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy tutaj odnoszą bardzo dobre wyniki wyborcze. Z roku na rok ten potencjał tutaj na Dolnym Śląsku też potwierdzony ostatnimi wynikami rośnie. Także można powiedzieć, ja czerpię energię z takich spotkań, ale też przyjechałem po to, żeby umocnić, pogratulować ludowcom tej ziemi i zachęcić jeszcze do większego wysiłku na rzecz zmieniania Polski na dobre.
W trakcie wizyty wójt gminy Kłodzko Stanisław Longawa wręczył kandydatowi na prezydenta Adamowi Jarubasowi pamiątkowy upominek.
Ja również jestem symbolem, że jako liderzy polityczni możemy, powinniśmy zwyciężać, bo na robocie się znamy i tą efektywną robotą udowadniamy, że jesteśmy dobrzy, że potrafimy z ludźmi rozmawiać i że na to poparcie możemy liczyć i tego jak największego poparcia w Polsce, w województwie świętokrzyskim, ale także w Dolnym Śląsku i tutaj w powiecie kłodzkim życzymy. Kilka też tutaj naszych podpisów. Kolega przewodniczący Rady Gminy właśnie zorganizował ten portret Wincentego Witosa.
Na zakończenie wizyty kandydat na prezydenta dokonał wpisu do księgi pamiątkowej hotelu Metro. Wybory prezydenckie w Polsce w 2015 roku wyłonią osobę, która obejmie urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na pięcioletnią kadencję. Na podstawie postanowienia marszałka Sejmu Radosława Sikorskiego z 4 lutego 2015 roku pierwsza tura wyborów prezydenckich odbędzie się 10 maja 2015 roku, zaś ewentualna druga tura nastąpi 2 tygodnie później, 24 maja 2015 roku.